Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat kierunkowskazów. Yy, o tym, kiedy ich używać, w jaki sposób ich używać i dlaczego większość z ludzi, którzy posiadają prawo jazdy, ma z tym kłopot. Zacznijmy od tego, że w przepisach w ustawie Prawo o ruchu drogowym mamy jeden i tylko jeden zapis, który mówi nam o tym, gdzie, w jakich sytuacjach i w jaki sposób tych kierunkowskazów należy używać. Pozwólcie, że ja go przeczytam. Kierujący pojazdem jest obowiązany zawczasu i wyraźnie sygnalizować zamiar zmiany kierunku jazdy lub pasa ruchu oraz zaprzestać sygnalizowania niezwłocznie po wykonaniu tego manewru. O czym mówi nam ten przepis? Pierwsza rzecz o konieczności sygnalizowania. W naszym przypadku, jeżeli prowadzimy samochód, używamy do tego celu kierunkowskazu. Dalej, obowiązani jesteśmy zawczasu i wyraźnie wykonywać właśnie tą sygnalizację. Co oznaczają te dwa zwroty? Zawczasu i wyraźnie. W pierwszym mamy obowiązek użycia kierunkowskazu odpowiednio wcześnie. Wyjaśnijmy sobie, do czego służy kierunkowskaz. Służy do informowania osób, które poruszają się pojazdami wokół nas, zarówno przed nami, jak i za nami w szczególności, ale również tych, którzy nadjeżdżają do skrzyżowania z prawej lub lewej strony, o tym, jakie mamy zamiary na tym skrzyżowaniu. Czy chcemy pojechać prosto, wtedy oczywiście nie sygnalizujemy, nie używamy kierunkowskazu. Czy chcemy na przykład wykonać manewr skrętu i tu w zależności od tego oczywiście, czy jedziemy w prawo, używamy prawego kierunkowskazu, w lewo lewego. Wyraźnie, bo jest powiedziane obowiązany zawczasu i wyraźnie sygnalizować. Czym jest słowo wyraźnie? To znaczy, że nie możemy przy użyciu kierunkowskazu lub też przy jego nieużyciu doprowadzać do sytuacji, kiedy ktoś poruszający się obok nas nie do końca będzie pewien naszych zamiarów. I tu akurat bardzo często dochodzi do różnego rodzaju nieporozumień, nadużyć, ale o tym za chwilę.
Kiedy musimy używać kierunkowskazu? Przepis mówi dalej. Kierujący pojazdem jest obowiązany zawczasu i wyraźnie sygnalizować, uwaga, zamiar zmiany kierunku jazdy lub pasa ruchu. Czyli nie w momencie, kiedy obracamy kierownicę, włączamy sobie kierunkowskaz, bo wtedy już wszyscy wokół nas dokładnie wiedzą, co my robimy, ale właśnie tak jak było mówione, zawczasu, czyli wcześniej trzeba ten kierunkowskaz użyć, nie myląc nikogo. I w jakich przypadkach ten przepis obliguje nas do użycia kierunkowskazu? W momencie, kiedy mamy zamiar zmienić kierunek jazdy lub zajmowany pas ruchu. I tu akurat dochodzi też do pewnych nieporozumień, bo ten przepis obliguje nas w tych dwóch przypadkach do użycia właśnie kierunkowskazu. Ale nie jest powiedziane, że tylko w tych dwóch przypadkach. My kierunkowskazu używamy również w momencie, kiedy próbujemy zatrzymać samochód przy prawej krawędzi jezdni. Czemu go używamy? Dlatego, żeby poinformować osobę, która jedzie za nami, o naszym zamiarze zatrzymania samochodu. Dla kogoś, kto jedzie za mną, prawy kierunkowskaz jest prostą informacją. Możesz pojechać z mojej lewej strony, bo ja będę wykonywał manewr do prawej. Więc skoro zwalniam, a tobie się na przykład spieszy, pojedź po mojej lewej, wyprzedź. Po wykonaniu manewru należy zgodnie z przepisem zaprzestać sygnalizowania. Bardzo często y, mamy do czynienia, szczególnie jeżdżąc po miastach, y, do sytuacją, kiedy na tak zwanym jednym kierunkowskazie lub też na autostradach też się to zdarza, kierowcy zmieniają dwa lub nawet trzy pasy ruchu, ewentualnie zmieniają pas ruchu i wykonują skręt w prawo. Zauważcie, że każda zmiana pasa ruchu, każdy manewr skrętu to są osobne manewry i należy je odrębnie sygnalizować. Czyli jeżeli jadę na przykład na jezdni, która ma trzy pasy ruchu i z prawego pasa próbuję się przedostać na lewy zewnętrzny poprzez pas środkowy, to migam sobie kierunkowskazem najpierw z prawego na środkowy, następnie zgodnie z przepisem na chwilkę go powinienem wyłączyć i ponownie zapalić, chcąc zmienić pas ze środkowego na lewy. Na lewym pasie wyłączam i ponownie włączam, kiedy chcę skręcić.
Często nie ma na to zbyt wiele czasu, ale przepis mówi bardzo wyraźnie i egzaminatorzy również zdarza się, że mają pretensje do Was jako do osób zdających i do nas jako instruktorów, że Wam tego nie pokazujemy, a Wy nie egzekwujecie tego zapisu. Bardzo często yy, pytacie mnie w trakcie jazd, kiedy tego kierunkowskazu użyć. Przepis mówi wyraźnie, kiedy zmieniamy kierunek jazdy. Obrazowo mówiąc, w momencie kiedy jedziemy sobie do skrzyżowania i mamy do wyboru jazdę na wprost lub w lewo, to oczywiście sygnalizujemy w lewo. Na wprost się nie sygnalizuje. Jeżeli mamy możliwość jazdy w, czte- w trzech kierunkach, prosto, w lewo, w prawo, naturalne, tak? Jeżeli jadę w prawo, to migam w prawo, jeżeli jadę w lewo, to kierunkowskaz daję lewy, prosto nie sygnalizuję. Ale tutaj niestety zdarza się bardzo często sytuacja, kiedy mamy do czynienia na skrzyżowaniu z tak zwanym pierwszeństwem łamanym. Kiedy znaki wskazują nam przebieg drogi z pierwszeństwem przejazdu, załóżmy mój i dla pojazdów nadjeżdżających z lewej strony. Dodatkowym, nazwijmy, utrudnieniem dla Was w interpretacji jest namalowana pozioma linia, która wyznacza Wam właśnie przebieg tego pierwszeństwa przejazdu przez skrzyżowanie. I bardzo często wtedy słyszę taką, no, nazwijmy, miejską legendę, że no przecież ja nie zmieniam pasa ruchu. Ja jadę cały czas swoim pasem. Na co zawsze usłyszą moi kursanci proste pytanie, a czy jedziesz prosto, czy zmieniasz kierunek jazdy? No jadę w lewo, czyli musisz zasygnalizować. Dlaczego musisz zasygnalizować? Ponieważ jeżeli nie włączysz tego lewego kierunkowskazu, to osoba, która oczekuje, jadąc z przeciwka, na możliwość wjazdu na to skrzyżowanie, odczyta, że nie skręcasz, że jedziesz prosto. I wtedy może ruszyć. Dojdzie do kolizji.
W momencie, kiedy policjanci będą dociekliwi, a osoba jadąca z przeciwka z drogi podporządkowanej stwierdzi, że nie było włączonego kierunkowskazu, ewentualnie będzie miała to zarejestrowane na pokładowej kamerce, to niestety policjanci stwierdzą waszą winę, bo nie sygnalizowaliście zamiaru skrętu, więc teoretycznie chcieliście jechać na wprost. Kiedy jeszcze należy użyć kierunkowskazu? W momencie, kiedy macie za pomocą znaku nakazu wymuszoną zmianę kierunku jazdy. Możecie spotkać się oczywiście ze znakami nakaz skrętu w prawo, nakaz skrętu w lewo, za znakiem, przed znakiem, bo mam nadzieję, że znacie te znaki. Również może być kombinacja, tak? Nakaz skrętu w lewo, w prawo, nakaz jazdy prosto lub w prawo lub w lewo. Ale za każdym razem, kiedy macie wymuszoną zmianę kierunku jazdy poprzez znak nakazu, to też należy to zasygnalizować, bo znak nakazu, tak jak już zapewne zrozumieliście, wymusza na was skręt, czyli właśnie zmianę kierunku jazdy. A zgodnie z przepisem, który wam chwilę temu zacytowałem, należy taką zmianę zasygnalizować. Innym przypadkiem, kiedy powinniście użyć kierunkowskazu, jest strzałka pozioma. Strzałka P osiem A to strzałka do jazdy na wprost przez skrzyżowanie. Ale jeżeli mamy już strzałkę do skrętu na pasie ruchu narysowaną, to należy się stosować właśnie do skrętu. A skoro mamy wymuszony znowu liniami, znakami poziomymi manewr skrętu na skrzyżowaniu, to znaczy, że też należy to zastosować. Zdarza się na przykład, że jadąc drogami poza obszarem zabudowanym, mamy dwa pasy, które prowadzą na przykład z autostrady w prawo, dwa skrajne. Na nich również znajdują się namalowane strzałki kierunkowe i wtedy też należy użyć kierunkowskazu. Myślę, że wyczerpaliśmy już ten temat, ale w razie konieczności, w razie jeszcze jakichkolwiek wątpliwości, piszcie w komentarzach, ewentualnie znajdźcie mój profil na Facebooku i zapytajcie tam. Bardzo chętnie Wam odpowiem na wszystkie pytania. Miłego.